Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Niedzielne Poranki. No ja nie nagrywam tego o poranku, tylko w sobotę o godzinie 14 i po prostu leje jak z cebra, słuchajcie, jest ciemno, także mam nadzieję, że jak to oglądacie w niedzielę, to jest chociaż trochę słońca i że po prostu tak nie leje. Pewnie da się zauważyć lekką zmianę, jeżeli chodzi o włosy, o fryzurę, że włosy są krótsze, a to dlatego, że właśnie dzisiaj przed chwilą wróciłam od fryzjera. Co prawda sama sobie te włosy tak ułożyłam, bo miałam tylko prostowane, ale byłam dzisiaj na podcięciu końcówek na równo, ponieważ one były po prostu różnej długości, no i po prostu już potrzebowały tego, żeby je podciąć. No i chciałam sobie delikatnie podcieniować tutaj z przodu, żebym mogła właśnie tak sobie fajnie wywijać te włosy, żeby one w końcu się jakoś układały, bo po prostu uwierzcie mi, że chciałam tak bardzo zapuścić włosy, ale niestety w pewnym momencie stwierdziłam, że już trudno mi się je układa, trudno mi się je myje, nie chcą się rozczesywać, plączą się, więc stwierdziłam, idę podciąć, jak mam mieć włosy długie, to chcę mieć włosy zdrowe, więc stwierdziłam, że chcę podciąć właśnie na taką długość i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona i właśnie przed chwilą sobie tak trochę pokręciłam właśnie, także mam nadzieję, że Wam się podoba, dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o nowej fryzurze. Nie wiem jeszcze, jak będę te włosy układać, ale myślę, że one same fajnie się mogą ułożyć po umyciu, ale nie wiem, jak to będzie, także zobaczymy. No jestem bardzo zadowolona naprawdę, że w końcu poszłam je podciąć, bo podobały mi się długie włosy, ale uwierzcie mi, że o wiele lepiej czuję się w trochę krótszych. I tak jak się zarzekałam, że nie wrócę do takich krótkich, jak miałam, to teraz mam wrażenie, że im krótsze włosy, tym pewniej się czuję, tym świeżej się czuję. Nie wiem, od czego to zależy, dajcie mi znać, czy też tak macie, ale po prostu dzisiaj jestem mega zadowolona. Ja mam już swoją kawę, zaraz zobaczę, o czym chcielibyście dzisiaj porozmawiać, także wchodzę na Instagrama i już czytam. Dobra, słuchajcie, znalazłam pytanie powiązane z tym, o czym przed chwilą mówiłam, czyli o pewności siebie. Ja powiedziałam, że się czuję pewniej siebie w krótszych włosach, a tutaj mamy pytanie, chętnie posłuchałabym o akceptacji samego siebie, o tym, jak być bardziej pewnym siebie, jak nie popaść w depresję i nienawiść do własnego ciała. Ja już taki film nagrałam na moim kanale, postaram się go Wam podlinkować i tam mówię o samoakceptacji. Moim zdaniem w tym filmie powiedziałam już praktycznie wszystko, co mogłabym Wam przekazać i moim zdaniem tam jest to powiedziane w jakiś taki bardziej uporządkowany sposób, więc jeżeli interesuje Was ten temat, to zapraszam właśnie do filmu o samoocenie, który właśnie nagrywałam jakiś czas temu, podlinkuję go Wam i możecie sobie obejrzeć. Jak nie popaść w depresję, to Wam nie powiem, ale jak nie popaść w nienawiść do własnego ciała, no to przede wszystkim nie porównywać się do dziewczyn z Instagrama, do modelek na okładkach I po prostu do wszechobecnego takiego przekazu, że musimy być szczupłe, w ogóle nie powinnyśmy mieć bioder, biustu i w ogóle żadnego ciała, w ogóle powinnyśmy być proste jak deski. Nie słuchajcie w ogóle takich przekazów z mediów, a jest ich sporo, nie da się zliczyć, gdzie się nie obejrzycie, tam jest jakaś reklama, tam jest jakaś okładka, jakaś książka, jakieś zdjęcie w internecie, gdzie się nie obejrzycie, po prostu Was ten taki przekaz idealnej figury zalewa i moim zdaniem to jest trochę śmieszne i nie wiem, kto chce się oszukać. Wiadomo, że w innych miejscach na świecie inna figura będzie tą idealną, ale wydaje mi się, że śmieszne jest właśnie to, że pokazują nam jakieś modelki, które w ogóle tak naprawdę figury nie mają, są po prostu bez figury i twierdzi się potem, że to jest ideał polskiej kobiety, polskiej figury. No mi się wydaje, że to ideałem nie jest i właśnie wtedy wprowadza w kompleksy jakieś młode dziewczyny, które oglądają czy to Top Model, czy to jakieś gazety, czy to jakieś zdjęcia właśnie w internecie i myślą sobie, że muszą tak wyglądać, więc muszą się zacząć odchudzać, nie mogą jeść, popadają w anoreksję i inne takie rzeczy. To jest takie duże wyolbrzymienie z mojej strony, ale wydaje mi się, że właśnie to ktoś, <laughs> nie wiem kto za to odpowiada, ale media po prostu chcą nam wmówić, że musimy wyglądać tak, a nie inaczej, a moim zdaniem kobieta powinna mieć konkretne kształty, nie powinna ważyć konkretnie od iluś do iluś, nie powinna być mega szczupła, powinna mieć kształty, krągłości, bo moim zdaniem to nadaje właśnie jakiegoś takiego wyrazu, jeżeli chodzi o figurę, no bo wiadomo, że jak ktoś jest szczupły, no to fajnie, że jest szczupły, może sobie jeść ile chce, tak, bo na przykład nie tyje, ale też myślę, że ta osoba może mieć kompleks, bo na przykład nie może wyrobić sobie takich kształtów, tak, więc przede wszystkim nie porównywać się do takich zdjęć na Instagramie czy w ogóle w internecie, zaakceptować to, co w sobie nienawidzimy. Ja kiedyś nienawidziłam swoich ud i słuchajcie, stwierdziłam, że muszę się przyzwyczaić do tego, jaką mam figurę, że nigdy nie będę mega szczupła, ponieważ nieważne co bym robiła, po prostu mam takie geny i taką figurę, widzę jaką figurę ma moja mama, jaką figurę ma moja siostra i wiem, że po prostu siłą tego nie zmienię i nawet jeżeli chodziłabym na siłownię, to oczywiście wyrobiłabym sobie mięśnie i tak dalej, ale gdzieś tam te geny i kształty by i tak zostały, także nie dążę do idealnej sylwetki, żeby mieć nogi jak patyki. Wiem, że zawsze będę miała krągłości i czy to pupa, czy cokolwiek innego, to muszę po prostu to zaakceptować. Także jeżeli jesteście w takim wieku, że dopiero gdzieś te krągłości się pokazują, albo Nie możecie tego zaakceptować, to ja proponuję po prostu co jakiś czas patrzeć sobie w lustro, jak się wygląda, przyzwyczaić się do tego, jak wasze ciało wygląda, bo to jesteście wy, wy się nie zmienicie, genów nie zmienicie. Ja na przykład jestem niska i przecież wiem, że się nie rozciągnę, tak? Nie mogę nic zrobić, żeby być wyższa. Nie ma na to leku, nie ma niczego i tak naprawdę po co mi jakiś lek? Ja jestem niska, okej, taka się urodziłam i taka pewnie umrę. <laughs> Także nie jest to coś, co mi już przeszkadza. Przyzwyczaiłam się do tego przez 22 lata życia jako niska osoba, ale poznałam też osoby niższe ode mnie, więc to mnie gdzieś tam pocieszyło, że nie jestem jedyna i że nie jestem najniższa. I moim zdaniem to też nie jest coś, co powinno być kompleksem, że jest się niskim czy wysokim. To jest coś po prostu, czego nie możemy zmienić. Tak samo nie możemy zmienić, nie wiem, kształtu naszej twarzy, czy właśnie genów, tego, czy jesteśmy chudzi i możemy jeść, jeść i jeść, czy będziemy po prostu tyli zaraz po tym, jak zjemy sobie batonika, tak? Więc nie zmienimy genów, musimy zaakceptować to, jacy się urodziliśmy i jak wyglądamy. Oczywiście możemy dążyć do poprawy sylwetki, do poprawy diety, no i do samoakceptacji. Polecam ten film o samoakceptacji, bo wydaje mi się, że tam Was bardziej zmotywuje, jeżeli właśnie tego potrzebujecie. Ok, mam coś powiązanego z tym. Odżywianie, zdrowy styl życia i trening. Co sądzisz o społecznym nacisku na to, żeby regularnie ćwiczyć, trzymać ścisłą dietę i wyglądać jak gwiazda fitness? Wydaje mi się, że nie jest to tajemnicą, że zrobiła się z tego pewnego rodzaju moda. Przynajmniej mi się tak wydaje, bo jeszcze, nie wiem, 2 lata temu, 3 lata temu nie było takiego wysypu zdjęć z siłowni, nie wiem, jakichś postów o tym, jak zacząć ćwiczyć, filmów na YouTubie w tym temacie, a nagle zrobił się wysyp takich właśnie kategorii o siłowni, właśnie o fitnessie, o zdrowym odżywianiu, tak samo weganizm i tak dalej. Wydaje mi się, że jest to pewnego rodzaju moda. Teraz pytanie, czy dobra, czy zła. Wydaje mi się, że dobra moda, dlatego że zachęca na pewno więcej osób do aktywności fizycznej, do tego, żeby coś zrobić ze sobą. Na pewno to jest bardzo motywujące, że ktoś coś robi i wy patrzycie na to i myślicie sobie, dobra, no to trzeba się ruszyć z tej kanapy i pójść pobiegać, czy tam pójść na spacer. Na pewno teraz mamy dużo tych trenerek, czy to na YouTubie, czy gdziekolwiek indziej, które wstawiają filmy z jakimiś ćwiczeniami. Oczywiście jest Chodakowska, która długi, długi czas, powiem, że tak się utrzymuje, jeżeli chodzi o popularność w Polsce i moim zdaniem robi dobre rzeczy i obserwuję sobie jej fanpage Instagrama, bo naprawdę wstawia tam motywujące zdjęcia. Ale tutaj było pytanie, co sądzę o społecznym nacisku, żeby regularnie ćwiczyć i trzymać ścisłą dietę. Wydaje mi się, że jest ten nacisk, bo ja nawet to widzę pod swoimi filmami, że jeżeli ja zjem pizzę albo cokolwiek, co nie jest, nie wiem, wegańskie, zdrowe, zielone, albo jest warzywem lub owocem, to jest, że odżywiam się źle. Moim zdaniem takie rzeczy jak religia, czy polityka, czy odżywianie, pieniądze, to są każdego sprawy prywatne. Jak on się odżywia, dlaczego tak się odżywia. Nie możecie powiedzieć komuś, żeby przestał coś jeść, jeżeli on lubi to jeść i chce to jeść. Jeżeli wy tego nie akceptujecie, nie lubicie czegoś albo nie chcecie czegoś jeść, no to oczywiście nie musicie tego robić. Ale jeżeli chodzi o to pytanie, że trzeba trzymać ścisłą dietę i wyglądać jak gwiazda fitness, wydaje mi się, że to jest totalnie złudne i że ta moda przeminie i gdzieś będzie taka długa fala, to będzie, wydaje mi się, długa moda. Z jednej strony jest to pozytywne, bo na pewno dużo ludzi zmieni swoje życie, swoją dietę, ale z drugiej strony wydaje mi się, że jest straszna presja teraz, żeby, nie wiem, co druga osoba wstawia zdjęcia z siłowni i nie wiem, czy chodzi tam po to, żeby ćwiczyć, czy żeby wstawić to zdjęcie na Instagrama, że niby ćwiczy. Ja Wam powiem szczerze, że na siłownię podchodziłam wielokrotnie i jakoś nie mogę się po prostu do tego przekonać. No wydaje mi się po prostu, że to nie jest dla wszystkich. Tak jak nie wszyscy lubią biegać, nie wszyscy muszą dobrze się czuć na siłowni. Ja na przykład uwielbiam pływać i myślę, że właśnie niedługo pójdę sobie na basen i w ten sposób gdzieś tam jakąś swoją aktywność fizyczną chciałabym podtrzymywać. Ale nie widzę konieczności, że jeżeli chciałabym wykonywać jakąś aktywność fizyczną, to muszę od razu iść na siłownię. Ja w domu ćwiczę, często mnie pytaliście, czy jeszcze ćwiczę, czy nie. Ćwiczę w domu wieczorami, często robię sobie różne ćwiczenia na macie. Muszę sobie co prawda kupić nową matę, ale staram się cały czas jakieś ćwiczenia wykonywać i właśnie dlatego mogę sobie pozwolić na to, żeby zjeść na przykład coś, co ma więcej kalorii, mniej kalorii. Ale powiem Wam, że ta moda i ta presja trochę zmotywowała mnie na to, żeby zmienić swoją dietę. Zainteresowałam się dietą, nie wiem, czy wegańską, czy roślinną. Czasami się mówi tak, czasami tak. Ja nie chcę tutaj czegoś źle powiedzieć, ale ogólnie po prostu zaczęłam interesować się tematem tym <laughs> i tym, czy jeść mięso, czy nie jeść mięsa, co jeść, czego nie jeść. Naprawdę chciałabym tą swoją dietę zmienić, bo od dziecka jem bardzo mało warzyw i owoców, a mimo to mam naprawdę wysoką odporność w porównaniu do innych członków mojej rodziny. Chciałabym sobie zrobić badania, chciałabym zacząć patrzeć po prostu na to, co jem i co powinnam, a czego może nie powinnam jeść, bo to też zależy od tego, co możecie, a co nie. W każdym razie nie każdy może sobie pozwolić na to, żeby być na jakiejś diecie, tak? Może po wynikach badań okazać się, że nie może przyjść na jakąś dietę, także mnie na pewno ta moda skłoniła do tego, żeby się zastanowić nad tym, co kupuję, jaki co ma skład, co wkładam na talerz.
I na pewno ograniczyłam jedzenie mięsa i to mogę Wam już przyznać teraz, że jem mięso, ale naprawdę bardzo rzadko. Także myślę, że presja jest. Nie należy się jej może jakoś bardzo poddawać, ale warto skorzystać, czyli właśnie może zapiszmy się na jakiś basen, jeżeli nie siłownia, to właśnie znaleźć sobie jakiś sport czy aktywność fizyczną, którą możecie wykonywać i sprawi Wam przyjemność, bo to nie chodzi o to, żebyście szli na siłownię z grymasem, że musicie, bo to co to za przyjemność, tak? Także znajdźcie sobie jakąś aktywność fizyczną, mogą być nawet ćwiczenia w domu, słuchajcie. W domu można tak dużo zrobić. Trochę się rozgadałam o tym, ale no nie uważam, że każdy musi wyglądać jak gwiazda fitness, ale myślę, że jakoś pozytywnie to może też na nas wpłynąć. No i co? To myślę, że by było na tyle. Nie wiem, czy ten odcinek był długi, czy krótki, czy sensownie mówiłam, czy nie, ale powiem Wam szczerze, że w tym tygodniu jakoś nie było żadnych takich pytań, na które chciałabym Wam dłużej opowiedzieć, bo chcecie wiedzieć o sposobach na naukę do matury. No ja szczerze mówiąc mówiłam o tym wielokrotnie, więc nie chcę jakby się powtarzać. Może za tydzień zadacie jakieś ciekawe zagadnienia pod tym filmem, bo powiem Wam, że niektórzy zadają takie pytania jak do Q&A, a mi bardziej chodziło o to, żebym właśnie mogła się rozgadać na jakieś takie tematy, gdzie możecie poznać moją opinię, a potem ja mogę poznać Waszą w komentarzach. A takie pytania typu tak, nie, albo co lubisz, ulubione filmy, no to nie w tej serii, tylko właśnie w Q&A. Dobra, no to myślę, że na siłę nie będę też tutaj przedłużać. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy myślicie w tym temacie właśnie, jeżeli chodzi o samoakceptację, o to, jak jakby poradzić sobie z jakimiś kompleksami. No i co myślicie o tej modzie na bycie fit, o tym, że trzeba się zdrowo odżywiać i wyglądać jak gwiazda fitness. No oczywiście nie trzeba wyglądać jak gwiazda fitness, można się zdrowo odżywiać, można chodzić na siłownię, ale nie trzeba. Także chętnie poznam Wasze zdanie, czy chodzicie na siłownię, czy może podjęłyście się jakiejś diety, czy faktycznie może schudłyście bardzo dużo, albo jakoś diametralnie zmienił się Wasz sposób życia i odżywiania. Bardzo chętnie posłucham o tym, czy zmieniłyście właśnie jakąś dietę, czy podjęłyście jakieś ćwiczenia. No i chętnie też posłucham, co robicie zamiast siłowni, czyli jakie sporty uprawiacie, czy coś robicie w domu, czy może właśnie basen, albo coś w tym stylu. To by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiaj. Mam nadzieję, że na za tydzień zadacie jakieś ciekawe pytania, zasypcie mnie zagadnieniami. Mogą one być związane ze świętami, mogą one być związane z czymkolwiek innym. Zostały tak naprawdę chyba dwa niedzielne poranki przed vlogmasem, także Kolejne pojawią się dopiero po serii Vlogmas, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja czekam z niecierpliwością na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że widzimy się też w kolejnych filmach, w których możecie zobaczyć mnie w dłuższych włosach, bo oczywiście część z tych filmów była nagrana wcześniej. Teraz akurat nagrywam tak, wiecie, na bieżąco, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Kto wyłapie, ten wyłapie. <laughs> Także dziękuję Wam za oglądanie, dajcie kciuki w górę, no i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, pa!